To naprawdę przyjemność widzieć, gdy legenda kina akcji, aktor, na którego filmach tak naprawdę wielu z nas wyrastało łącznie ze mną, nie kończy na starość w jakichś podrzędnych kinach klasy B czy C, tylko wzbija się na wyżyny aktorstwa. Ze Slyem już tak jest od czasów Creed'a, a Tulsa King, o której będzie dzisiaj mowa, wydaje mi się, że jest jego szczególnym dzieckiem.
Tough guys don't dance. Why are you wearing your pajamas?
Come on.
Go home and get a suit.
There are millions to be made.
I don't answer to anybody.
You want to go down fighting, huh?
Relax there, grasshopper.
Dad, what is going on here? I want to teach them some conflict resolution.
Nothing resolves a conflict like a good smack in the chops, guys.
Wydaje mi się rzeczywiście, że Sylvester Stallone na jakimś etapie swojego życia aktorskiego miał pewien kryzys wieku średniego. Trochę nie mógł się chyba pogodzić z upływającym czasem. I tego efektem był na przykład film pod tytułem Kula w łeb, natomiast później była cała seria Niezniszczalnych. Seria, która wydaje mi się trochę mu też pozwoliła i pomogła przede wszystkim oswoić się z upływającym czasem. Gdy w końcu się wyszczelał z tych wszystkich aktorskich swoich akcyjniaków, tych potrzeb akcyjniaków, wziął się właśnie za projekty typu Creed i wziął się za projekt pod tytułem Tulsa King. Ja nie mówiłem wcześniej o pierwszym sezonie, natomiast obiecałem sobie, po prostu za późno odkryłem ten serial. Obiecałem sobie, że przy drugim sezonie już powiem na ten temat parę zdań. Pokrótce, postać wykreowana przez Sylwestra Stallone, czyli Dwight Manfredi, jest generałem w mafii pochodzącej z Nowego Jorku i wziął na siebie w pewnym momencie życia winę. Winę, która przyskrzyniła go na 25 lat w więzieniu. On potem wraca i oczekuje jakiegoś gorącego powitania, jakiejś ciepłej posadzki mafijnej w samym sercu Nowego Jorku. Natomiast okazuje się, że niekoniecznie, że aktualny szef tej mafii wysyła go do Tulsy, do generalnie dziury trochę zabitej dechami. Dziury dość swojskiej, małej i po części nijakiej. Natomiast tutaj w tym momencie objawia się kunszt Dwighta i Sly'a, którego świetnie portretuje. A mianowicie zaczyna powoli rozkręcać swoje biznesy, zaczyna przejmować te, które już funkcjonują i po części też tworzyć jakieś własne. I wiecie, Dwight to jest ten przykład gościa, który ma proste postrzeganie świata, natomiast nie prostackie, który robi albo robił wiele złych rzeczy, natomiast wiele z tych osób, które mają z nim styczność, nie są poszkodowane, przynajmniej nie tak jak mogłyby być, a wręcz koniec końców wychodzą na plus, stają się jego bliskimi ludźmi. I dzięki temu właśnie oraz wysokiej charyzmie Uzyskuje bardzo szybko sojuszników, ponieważ Sly ma pewną wizję Dwighta i konsekwentnie się jej trzyma. Owszem, to jest mafiozo, tak? To jest mafiozo trochę po części na emeryturze, bo on wykorzystuje to, co już wie, to, co poznawał w czasach w Nowym Jorku i przekłada to po prostu adaptując odpowiednio na warunki. Więc on owszem, gdy musi być groźny, gdy czuje taką potrzebę, staje się groźny i bardzo przekonujący. Natomiast w większości przypadków wiadomo już mniej więcej, z jakim typem ma się do czynienia i on jest przy tym miły. On jest bardzo uprzejmy, nie widać po nim aż tak oznak zniecierpliwienia, natomiast już powszechnie wiadomo, że jak się przekroczy pewną granicę, to różne rzeczy mogą się wydarzyć. Natomiast to nie jest ten typ, który jest niesprawiedliwy, który działa pod wpływem impulsu. On patrzy bardzo pod kątem biznesowym na wiele różnych rzeczy, a w sumie także i osób. No i jak typowy mafiozo i w zasadzie tak jak większość ludzi powinna też to postrzegać, niezwykle ceni sobie lojalność. Tą lojalność tak naprawdę nawet nie kupuje. On właśnie poprzez to swoje wyczucie sprawiedliwości, no jeżeli ty jesteś dobry dla mnie, ja jestem dobry dla ciebie i nie widzę powodów, dla którego miało być inaczej. Tą myśl stara się cały czas odzwierciedlać w swojej postawie i to, o czym Wam opowiadam, plus to, jak Stallone się prezentuje poprzez swoje aktorstwo, sprawia, że niezwykle przyjemnie ogląda się tą postać. To znaczy, po części tam zaczynają się tworzyć różne inne postaci, które też jesteśmy po części ciekawi wątków, też w jakiś sposób nas interesują, natomiast żadne z nich nie stoi nawet blisko Sly'a. Dobrym przykładem tutaj jest już ten jego kierowca, Ty, który owszem ma kilka mocnych momentów w drugim sezonie, który faktycznie zabiera trochę czasu ekranowego, jest przy tym sympatyczny, nie budzi jakiejś antypatii, stara się po prostu, a przy tym jest po prostu, wiecie, takim normalnym, luzackim facetem, który cieszy się z tego, że ma kasę, lubi to pokazywać, lubi mieć fajne, drogie ciuchy, no i lubi się po prostu dobrze bawić z ekipą. Natomiast nie przytłacza on sobą, nie sprawia, że ma się go dość. On jest po prostu, pojawia się w idealnych momentach do tego przeznaczonych i tam świetnie spełnia swoją rolę. Czy ten serial ma wątki humorystyczne? No oczywiście, że tak. No one są takie bardziej przyziemne. Tutaj mi przychodzą dwie kwestie i tutaj też jest potwierdzenie tego, w jaki sposób patrzy na świat Dwight Manfredi, a mianowicie gdy jego córka z tymi wnukami odwiedzają szkołę, no i gadają te wszystkie woke'owe i ideologiczne bzdury. No i reakcja Dwighta jest reakcją, którą chyba wielu z nas ma <laughs> w takiej sytuacji. Czy ten film promocyjny, który tworzy jeden z jego współpracowników, wiecie, żeby te samochody, ten świeżo przejęty salon sprzedawać. Natomiast jest to humor sytuacyjny, nienachalny, wręcz z wyczuciem smaku. I to rzeczywiście przyjemnie się ogląda, to przyjemnie uzupełnia całość. Nawet fajnie się ogląda to, gdy oni tam jadą dogrywać znowu jakieś biznesy, są w podróży przez tam parę godzin w samochodzie i oni sobie po prostu między sobą gadają. Widać, że ci aktorzy, którzy się tam pojawiają, mają fajną chemię między sobą, fajne flow i po prostu cieszą się sobą. A przede wszystkim wydaje mi się, że trochę im się udziela ten klimat legendy kina, jaką jest Stallone. Oni się cieszą, mogą współpracować pewnie z kimś takim i to też widać w sposobie ich gry aktorskiej. Tutaj trochę w opozycji stoi Armand, czyli gość, którego Stallone zna z dawnych czasów, przypadkiem się spotykają w Tulsie. No i tam generalnie była to trochę kość niezgody między nimi, oni się troszkę pokłócili, głównie dlatego, że po prostu Armand nawalił. No i trochę sytuacja zatacza koło w tym drugim sezonie. I gdyby Dwight był takim mafiozem jak każdy inny, to prawdopodobnie nie rozmawialibyśmy już o Armandzie. Natomiast koniec końców on znajduje sposób, żeby jakoś go odkupić i to wszystko wraca na właściwe tory. I to jest jeden może nie z zarzutów, ale takich spostrzeżeń, które mam do tego serialu, bo widzę, że to się powtarza już w drugi raz. A mianowicie są pewne klisze. Jeden sezon kończył się z hookiem, drugi sezon kończy się z podobnym hookiem. Tutaj by się przydała troszkę większa oryginalność. Natomiast wiecie, no to też ma to do siebie, że podejrzewam, że w trzecim sezonie, który pewnie niechybnie się pojawi, to sytuacja, która miała miejsce pod koniec drugiego sezonu, już wróci na właściwe tory w pierwszych 10 minutach pierwszego odcinka trzeciego sezonu. To jest, wiecie, po prostu takie coś pobudzenie przez szok, a potem wszystko tak jakby się rozchodzi, no i mamy kolejną główną zagwozdkę, z którą bohaterowie będą się zmagać przez sezon. Mamy też troszkę więcej rodziny Dwighta, a mianowicie oprócz jego córki i wnuków wcześniej wspomnianych, mamy też jego siostrę. I o ile tą córkę się przyjemnie ogląda, widać tam się coś może tworzyć między tym jednym z jego współpracowników, a właśnie nią, a przede wszystkim rozwój jej relacji z ojcem. To jest coś, co było świętym gralem pierwszego sezonu i tutaj już jest sytuacja trochę lepsza, aczkolwiek wciąż nie idealna. No wiadomo, kim jest Dwight i to nigdy nie sprzyja, wiecie. Bardzo często rodzina gangstera pojawia się tylko na chwilę, jest tam gdzieś w przerywnikach, bo zazwyczaj trzeba ją gdzieś wywozić, bo znów jest jakieś zagrożenie typu wojna gangów, nie? Z kolei z siostrą Dwighta mam trochę większy problem, bo wydaje mi się, że ona troszkę niknie przy tych wszystkich barwnych postaciach, a przede wszystkim niknie przy Stallonie. I owszem, tutaj niby rzemieślniczo wszystko się zgadza, wszystko jest wykonane poprawnie, natomiast brakuje, wiecie, takiej iskry, nie? I wspomniałem o wojnie gangów, rzeczywiście mamy tutaj takie drobne zarzewie wojny, która ostatecznie jest tam w jakiś sposób rozwiązana, natomiast wiecie, no to też nie jest serial, gdzie mamy dynamiczną akcję, pościgi, strzelaniny między sobą. One oczywiście w jakiejś tam części się pojawiają, tak, w jakimś ułamku, natomiast to nie jest ten typ produkcji. Tutaj jest punkt ciężkości położony zupełnie na co innego. To jest tak, jak mówiłem przy okazji recenzji Pingwina. Pingwin ma o wiele ciemniejszy, mroczniejszy klimat. Zresztą Colin Farrell sam mówił, że on po nagrywkach do Pingwina bardzo często oglądał coś totalnie odmurzającego, najczęściej seriale animowane, żeby po prostu odzyskać trochę radości życia. No Tulsa King ma zupełnie inny wydźwięk. Tutaj jest zupełnie inny klimat, o wiele bardziej taki przystępny.
Wręcz można by powiedzieć, że miejscami rozrywkowy. Ale wiecie, my oglądając to nie czujemy się zdołowani, nie są zdołowane też te postaci, które oglądamy. Bo tutaj jest wszystko normalne, po prostu normalne. Wiecie, to nie jest adaptacja komiksowa, no tutaj są normalni, żywi ludzie, którzy jakoś funkcjonują i dostosowują się do realiów, w których się znajdują. Po angielsku można by to nazwać down to earth, natomiast to jest po prostu przyziemna, normalna historia, która ma swoje dobre, szczęśliwe momenty i te trochę gorsze, z którymi trzeba sobie poradzić. Mniej więcej troszkę opowiedziałem o tych sojusznikach, o tych postaciach wspierających Dwighta, natomiast jeszcze powiem trochę o jego przeciwnikach. Niesamowicie podobała mi się akcja z Mingiem, w sensie rozwiązanie już tak naprawdę całej tej dramy, która się toczyła, bo mam wrażenie, że on owszem pojawił się dość gwałtownie, jako dość duże zagrożenie, natomiast miałem wrażenie, że trochę on jest przez wszystkich gdzieś tam jest przywołane, że on jest dużym zagrożeniem, natomiast faktycznie z odbioru tego sezonu tak tego nie wyczułem. Znaczy rzeczywiście on tam rósł w siłę, natomiast bezpośrednio do Dwighta, no fakt, trochę mu jedną rzeczą zaszedł za skórę, natomiast wydaje mi się, że to nie było aż w takim stopniu, jak niektóre postaci by to przywoływały. Bevilacqua, o ile dobrze to wymawiam, czyli kolejny boss mafijny, który tam gdzieś się pojawia i rzeczywiście to jest gość, który działa bardzo pod wpływem emocji, pomimo tego, że usilnie przyznaje, że wcale tak nie jest. I rzeczywiście na początku wydaje nam się, że moglibyśmy się po nim spodziewać wszystkiego co najgorsze, co finalnie okazuje się iść w zupełnie inną stronę. I nawet muszę przyznać, że w pewien sposób typa polubiłem, pomimo jego antypatycznej gęby i postępowania. Thrasher. Thrashera odtwarza aktor, którego w tej chwili nie pamiętam z imienia i nazwiska, natomiast on ma dość dużą historię już w pojawianiu się w różnych produkcjach. Jeżeli chodzi o takich przeciwników, no to przede wszystkim przypominam sobie Arrowa, gdzie tam Oliver Queen się z nim co jakiś czas spotykał i wydaje mi się, że rzeczywiście on postać takiego gościa, który jest w stanie zrobić pewne zamieszanie, jest w stanie stanowić wyzwanie dla głównego protagonisty, ma opanowane do perfekcji i to tutaj widać. W końcu jego postać ścierała się nawet z Harvey'em Specterem w Suitsach, więc wydaje mi się, że to jest właśnie połączenie tego prokuratora razem z Damienem Darkiem z serialu Arrow. I to właśnie mniej więcej widzimy w jego starciu ze Slyem. On nie jest oczywiście też, tak jak i nikt w tym serialu tak naprawdę, może z wyjątkiem Chikiego po części, do szpiku zły. Oni są wszyscy biznesmenami, tak? Biznesmenami oczywiście w takim postrzeganiu bardziej gangsterskim, ale jednak. Dla nich liczą się biznesy, dla nich liczy się, czy tu będzie 15%, czy 20%, czy 30%, czy jak na koniec widzimy też, że jedna postać uzyskuje w końcu 50%, bo wykonuje dość nieoczekiwany, fabularny ruch.
30% też może być i 50%, proszę pana, się znajdzie.
I tą taką skurwielowatość w Thrasherze też polubiłem, natomiast największą sympatię do niego zyskałem przy samym końcu w ostatnim odcinku, jak miał tą krótką, zabawną wymianę zdań z Bigfootem.
Wtedy też się pojawił mi uśmiech na dźwięk tej rozmowy. No i mamy jeszcze love interest Dwighta, tak? Czyli kobietę, którą on się interesuje, którą zabiera na randki i gdzie ich tam relacja się po części w jakiś sposób rozwija. W pierwszym sezonie mieliśmy agentkę federalną, gdzie w sumie to nie był taki główny love interest, natomiast gdzieś ta historia się działa po boku i koniec końców miała dość spory wydźwięk jeszcze na początku tego sezonu. Natomiast ta właścicielka stadniny, ja wiem, że ci aktorzy się skądś znają, oni razem występowali w jakimś filmie kiedyś, tak się doczytałem, natomiast nie pamiętam teraz w jakim, natomiast ja nie widzę między nimi chemii, to jest bardziej coś na zasadzie właśnie takiego sojusznictwa, jak to Dwight ma opanowane do perfekcji wraz z innymi postaciami, które tam się pojawiają. Ale też wydaje mi się, że Stallone nie chciał chyba kłaść głównego nacisku na to akurat. Wydaje mi się, że on po prostu jest bardzo mocno skoncentrowany na tym, czym Tulsa King ma przede wszystkim stać. Czyli rozwojem Dwighta, rozwijaniem tego biznesu, po części też pomaganiem ludziom, tak? No bo tak jak mówię, oni koniec końców wychodzą na plus, na pewno nikt z nich nie jest stratny. Skoro nawet Armand jakoś wyszedł na swoje, no to naprawdę wielu z nich też potrafi. Więc tak, chwalę ten serial, chciałem o nim troszkę nagrać, bo wydaje mi się, że trochę przeszedł pod radarem, trochę niezauważony, a zdecydowanie na zauważenie zasługuje. Tak samo jak i zasługuje na zauważenie kreacja Stallona. Mam nadzieję, że nie brzmi jakoś przesadnie podekscytowany, bo też taki nie jestem tym serialem. Ja po prostu uważam, że on jest dobry. No tak jak słyszycie, też nie uważam, że jest on wolny od wad. Natomiast całokształt sprawia, że po prostu na te wady się aż tak surowym okiem nie patrzy. Przyjemny seans, przyjemna produkcja, coś nowego, coś ciekawego w wydaniu Sly'a, bo wiecie, gangstera zagrać to nie jest sztuka wbrew pozorom, ale zagrać gangstera dobrze, tak aby rzeczywiście poczuć jakąś sympatię do niego, no to jest wyzwanie i wydaje mi się, że całe życie po części aktorskie Stallona go przygotowywało jakoś do tej roli, więc Tulsa King. Jeżeli jeszcze nie znaliście, to poznajcie. Ja Was do tego gorąco zachęcam, podobnie jak i do tego, byście subskrybowali ten kanał, żeby być na bieżąco z filmami, abyście lajkowali i komentowali tą produkcję. Także dajcie znać, co sądzicie o tej recenzji, o serialu, jeżeli już się z nim zaznajomiliście, a ja Wam bardzo dziękuję za uwagę i widzimy się w następnych filmach. Bywajcie.